Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Po raz kolejny będziecie mogli zobaczyć postęp prac na gospodarstwie rolnym. Tym razem będziecie mogli zobaczyć wszystkie etapy związane z wykonaniem podbudowy od korytowania przez rozłożenie warstwy odsączającej z piasku po rozsypanie i zagęszczenie warstwy betonu. Jeśli masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. Jak widzicie, nawet z małym sprzętem budowlanym wszystkie prace przebiegają szybko i sprawnie.
Jeśli jesteście ciekawi postępu prac, będziecie je mogli zobaczyć w kolejnym odcinku. I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.